Dzień dobry, nazywam się Adam Kostrzoń i jestem właścicielem firmy Pracownia Archeologii Terenowej, jak sama nazwa wskazuje, firmy archeologicznej. Jesteśmy na budowie drogi ekspresowej S siedem relacji Warszawa-Płońsk, docelowo do Gdańska. Jest to już jeden z ostatnich etapów budowy drogi ze stolicy na, na Pomorze. Jesteśmy w okolicach e, Załusek. Za nami widać prace, które właśnie podlegają nadzorowi. E, w przeciwieństwie do nadzorów pod domy jednorodzinne, e, hale, obiekty kubaturowe, e, przy tak dużych inwestycjach jak drogi ekspresowe, autostrady, drogi krajowe, nadzorem archeologicznym objęta jest cała inwestycja. Co tu robi archeolog? Podróżujemy, przechodzimy cały odcinek budowy i rejestrujemy prace ziemne. Oglądamy, co się dzieje, patrzymy, czy podczas prac koparką operatorzy nie natrafiają na relikty przeszłości, na zabytki, na pozostałości architektury. Najczęściej na takich nadzorach mamy do czynienia z rzeczami zupełnie nieznanymi, z rzeczami nowo odkrytymi, ponieważ jeżeli w, na danej trasie drogi Wojewódzki Urząd Ochrony Zabytków zdaje sobie sprawę, że istnieją realne przesłania do nieistnienia substancji zabytkowej, wówczas konserwator zleca badania wyprzedzające. To, co się znajduje podczas nadzorów, jest najczęściej niespodziewane, ciekawe i bardzo odkrywcze. Jak dotąd na trasie drogi, e, drogi ekspresowej S siedem znaleźliśmy tunel związany z architekturą obronną twierdzy Modlin. Myślę, że do tego tunelu przejdziemy. Myślę, że będziemy go dokumentować, badać. E, mam nadzieję, że uda się nagrać z tego dla Państwa jakiś film. Tutaj natomiast pokazujemy, na czym polega nadzór. Nadzór można określić jako obserwację prac ziemnych na zadanym obszarze. Pracują koparki, zaraz będziemy dokumentować ich pracę, fotografować, nanosić ich lokalizację, gdzie one się działy. Ta dokumentacja ma bardziej na zadanie poświadczenie tego, że archeolog wykonał swoją pracę, był na miejscu, ponieważ oceny wartości ewentualnej substancji zabytkowej dokonujemy na bieżąco. Jeżeli zweryfikujemy coś jako zabytek, jako archeologię, na, trzeba natychmiast powiadomić Wojewódzki Urząd Ochrony Zabytków, zwołać wizję lokalną, powiadomić zamawiającego oraz generalnego wykonawcę.
W związku z tym jest to praca dość odpowiedzialna, wymaga sumienności, wymaga bycia na budowie praktycznie codziennie. Dzisiaj mamy piękną pogodę, świeci słońce, nie jest ani za zimno, ani za gorąco. Natomiast archeolodzy pracują zimą, pracują w deszczu. I tak jak mówię, jest to praca wymagająca wiele wyrzeczeń, szczególnie jeśli chodzi o, o pogodę. Proszę sobie wyobrazić ulewny deszcz, kiedy otaczająca nas glina zmienia się w błoto, w którym zapadamy się po kolana. Nie jest już tak przyjemnie jak dzisiaj. Natomiast jest to praca pasjonująca i codziennie mamy szansę na odkrycie czegoś naprawdę bardzo, bardzo interesującego. Co się dzieje, jeżeli podczas takiego nadzoru natknęlibyśmy się na substancję zabytkową? Tutaj, na szczęście dla budowy drogi, nic nie ma. Szkoda. Chciałbym coś Państwu pokazać, jak również chciałbym coś odkryć. Yy, Natomiast tak naprawdę nie dzieje się nic złego. Trzeba działać w sposób skoordynowany, spokojny, powiadamia się odpowiednie służby, powiadamia się właśnie konserwatora zabytków, powiadamia się zamawiającego, w którym tutaj w tym przypadku jest Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad. Wówczas podejmuje się e, decyzję o sposobie interwencji i sposobie badań. Zatrzymujemy pracę i tak jak wspominałem, badamy na ściśle określonym obszarze. Dobry archeolog precyzyjnie jest w stanie wyznaczyć czas, który jest mu potrzebny na badania, obszar, który zajmuje substancja zabytkowa. Wówczas zamykamy ten obszar. Na tym małym obszarze tylko wstrzymujemy budowę drogi i w sposób wprawny i skoordynowany musimy wydobyć z niego całą substancję zabytkową. Trzeba to zrobić jak najszybciej, żeby nie wstrzymywać tak potężnej inwestycji, a jednocześnie zrobić to bardzo starannie, bardzo schludnie, żeby z czegoś takiego wyciągnąć maksymalną ilość danych, maksymalną ilość zabytków, które na etapie późniejszego opracowania będą, e, będą przyczynkiem do rozważań o przyszłości, no i cenną wskazówką dla historyków i archeologów, którzy by chcieli to spiąć w spójną całość, monografię czy opracowanie.